Jak mówiłem, wieczorem po prostu się przejadę, skup świń. No i tam jeszcze tak many, many, many pokazałem. No teraz gdzieś to wcześniej było bardziej może widoczne. Także jak się dalej stanie, no to tak jest to słabiej widoczne, ale wzrokowo jest to na pewno lepiej, tak widoczniejsze, nie? Skup świń. No i co jeszcze wam powiem? No pojechałem wieczorem, jest godzina, nie wiem, po 8. Nawet nie chce mi się patrzeć i ten. Także przejechałem się, stanąłem na parkingu, jak auta jechały i na awaryjnych, no i po prostu tak pokazywałem, nie? Many, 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 no i palcem na skup świń, nie? No powiem wam, że no nic i czego się obawiam, że te kurwy żrą cały czas, kurwa. Oni nie ma jak normalna świnia, że je rano i wieczorem, tylko te no wpierdalają non stop. To jak cwele pierdolone, jak typowe świnie je. No czy no świnia mówię, no jak dobry gospodarz, to daje rano i wieczorem, nie? Ale te wpierdalają non stop. I dlatego tak jest, już nie pamiętają po prostu, jak się sprzedawali, nie? No i teraz migali mi tam po prostu, no co tylko, no wiadomo, że prawda boli najbardziej, no ale tam chuj, mam to gdzieś. Świnia przecież ma wszystkie te atuty, co już nie trzeba wymieniać tam męskie tam jakieś tam i tak dalej, bo tam no tylko no po prostu skup świń, no i krótko na temat, no ale widać, że no nic. Jestem tego zdania, że jak cweluchy po prostu tam przełączają mi wszystko, wszystko lubią się z kogoś pośmiać, więc no przejechałem raz do roku po prostu z napisem skup świń. Stanąłem ładnie, pięknie, tak jak ten, no i widać, no po prostu, no wysypywali się w oczach po prostu, no bo prawda jest najgorsza, no i tyle, nie? Typowe cweluchy, no nic dodać, nic ująć, proste. Many, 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 to co lubicie. To co wami rządzi. Many, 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 many.